Ellen G. White, Myśli Ducha Proroctwa do Objawienia Jana. Objawienie, rozdziały 21 i 22. Dziedzictwo świętych uspokaja ducha. Wizja przyszłego świata tak uspokaja ducha, że rzeczy widzialne nie będą panować nad uczuciami tych, których Zbawca świata wykupił za nieskończenie wysoką cenę. Przez działalność Ducha Świętego rzeczy niewidzialne i wieczne zostaną przedstawione duszy, a przywileje wiecznego i nieprzemijającego skarbu zostaną w swojej pociągającej piękności doprowadzone przed jej duchowe oczy. W ten sposób uczymy się poznawać to, co niewidzialne i wieczne, i bardziej doceniać poniżenie Chrystusa, aniżeli skarby całego świata. Jezus, ofiarując siebie, zapłacił karę za grzech, ale przez to nie tylko chciał zbawić człowieka, lecz także przywrócić panowanie, które on utracił. Wszystko, co utracił pierwszy Adam, zostało odzyskane przez drugiego Adama. Prorok mówi: lecz ty, wieżo trzody, wzgórze córki Syjonu, do ciebie wróci i przyjdzie panowanie jak dawniej, królestwo córki Jeruzalemu. Malachiasza 4:8. Apostoł Paweł mówi o odkupieniu własności. Efezjan 1:14. Bóg stworzył ziemię na mieszkanie dla świętych, szczęśliwych istot. Ten zamiar zostanie urzeczywistniony, gdy ziemia mocą Bożą zostanie ponownie stworzona i uwolniona od grzechu i trosk, aby stała się wieczną ojczyzną zbawionych. Obawa, że przyszłe dziedzictwo może jawić się nam zbyt materialnie, doprowadziła wielu do zbytniego uduchowienia akurat tych praw, które kierują nasz wzrok na naszą ojczyznę.
Jezus zapewnił swoich naśladowców, że przyszedł przygotować nam mieszkanie w domu Ojca. Kto przyjmuje te nauki Słowa Bożego, nie pozostanie w całkowitej niewiedzy odnośnie niebiańskiego mieszkania. A jednak, czego oko nie widziało i ucho nie słyszało i co do serca ludzkiego nie wstąpiło, to przygotował Bóg tym, którzy Go miłują. 1 Koryntian 2:9. Ludzka mowa nie jest w stanie opisać zapłaty sprawiedliwych. Ona będzie poznana tylko przez tych, którzy ją zobaczą. Żaden ograniczony umysł nie jest w stanie pojąć chwały raju Bożego. W Biblii dziedzictwo zbawionych jest określone jako kraj. To właśnie tam poprowadzi niebiański pasterz swoją trzodę do studni wody żywej. Drzewo żywota co miesiąc rodzi nowe owoce, a liście jego służą ku uzdrowieniu narodów. Tam znajdują się stale płynące strumienie z kryształowo przezroczystą wodą, a nad nimi drzewa rzucają cienie na ścieżki, które są przygotowane dla odkupionych. Tam rozpościerają się doliny przeplatane pagórkami, a nad nimi roztacza się szczyt Góry Bożej. W tych pełnych pokoju dolinach nad owymi żywymi strumieniami lud Boży, który tak długo był przychodniem i pielgrzymem, znajdzie swoją ojczyznę. Wola i zbawienie. Objawienie 22:17. Wola jest decydującym czynnikiem. Gdyby nasz duchowy wzrok mógł widzieć, wtedy zobaczylibyśmy to, co przez całe nasze życie nigdy nie przyszłoby nam na myśl. Zobaczylibyśmy dusze, które są przygnębione i pogrążone w smutku, przytłoczone ciężarami, prawie na granicy zniechęcenia.
Zobaczylibyśmy aniołów śpieszących się, aby pomóc kuszonym, stojącym prawie na krawędzi przepaści. Owe kuszone dusze są niezdolne pomóc same sobie i odwrócić zniszczenie, które im zagraża, jednak aniołowie Boży odpędzają złych aniołów i odprowadzają dusze z niebezpiecznych miejsc, aby postawić ich nogi na pewnym gruncie. Zobaczylibyśmy walki zachodzące między obiema armiami, tak prawdziwe jak te, które zachodzą na ziemi pomiędzy wrogimi potęgami. Gdy zostaje złamana moc szatana nad duszą, wtedy widzimy ludzi, jak bardzo wiążą swoją wolę z krzyżem i swoje ciało krzyżują wraz z jego uczuciami i pożądliwościami. W rzeczywistości jest to ukrzyżowanie własnego ja, ponieważ wtedy wola jest poddana Chrystusowi. Wola ludzka pozbawiona zostaje swojej mocy, gdy człowiek został poświęcony i stanął po stronie Chrystusa. Wola jest mocą, a że w duchowym boju chcemy zawsze zwyciężać, że chcemy osiągać postępy w duchowym codziennym życiu i pobierać wiele nauk od Jezusa, tego wielkiego nauczyciela, dlatego koniecznością jest, aby wola była poświęcona. Poddanie woli jest tu sednem sprawy. Gdy wola jest poddana woli Bożej, wtedy strumienie, które popłyną ze studni naszego serca, nie będą mętne, lecz czyste jak kryształ. Kwiaty i owoce chrześcijańskiego życia dojrzewają do doskonałości. Nie dajmy wrogowi powodów do zadowolenia przez nieustanne oskarżanie się na siłę naszej złej woli, gdyż przez to karmimy i kierujemy naszą wolę przeciwko Bogu i sprawiamy przyjemność szatanowi. Pamiętajmy o tym, że jesteśmy dziećmi Bożymi, zobowiązanymi do uświęcania naszej woli, która pochodzi od Boga. Tym zaś, którzy Go przyjęli, dał prawo stać się dziećmi Bożymi, tymi, którzy wierzą w imię Jego. Jan 1:12.
Gdy się sprzeciwimy szatanowi i ucieknie od nas, i tak dalece wzniesiemy się ponad nasze słabości ludzkie, że dla nas samych będzie to tajemnicą. To nie dzień sądu zadecyduje o naszym wiecznym losie, lecz poddanie się wpływom, które albo uformują nasz charakter na podobieństwo charakteru Jezusa, albo uformują naszą wolę przeciwko woli Bożej. Bóg pragnie, aby nasza wola była poddana Jego woli i nic więcej, bowiem w przeciwnym przypadku Duch Święty nie może dla nas nic uczynić. Każdy decydujący się na wstąpienie do Królestwa Duchowego stwierdzi, że wszelkie moce i namiętności nieodrodzonej natury wspierane przez potęgi ciemności są zwrócone przeciw niemu. Chciwość i duma przeciwstawiają się wszystkiemu, co je demaskuje jako grzech. Sami nigdy nie zwyciężymy złych pragnień i nawyków, które walczą o panowanie. Nie możemy pokonać mocnego wroga, który trzyma nas w niewoli. Jedynie Bóg może dać nam zwycięstwo. On chce, żebyśmy mogli panować nad sobą, nad swoją wolą i swoim postępowaniem. Jednak On nie może pracować w nas bez naszej zgody i naszej współpracy. Duch Boży działa przez udzielone człowiekowi zdolności i siły. Nasze siły muszą współpracować z Bogiem. Zwycięstwa nie można odnieść bez nieustannej, poważnej modlitwy, ani bez upokorzenia się na każdym kroku. Nasza wola nie może być zmuszona do współdziałania z siłami boskimi. Przeciwnie, ma się im poddać dobrowolnie. Nawet gdyby można było przemocą narzucić człowiekowi wpływ ducha, to jednak nie stałby się on przez to chrześcijaninem poddanym niebu.
Twierdza szatana nie zostałaby przez to zdobyta. Własną wolę trzeba umieścić po stronie woli Bożej. Sami z siebie nie możemy poddać swych zamiarów, pragnień i skłonności pod wolę Bożą, ale jeśli tego pragniecie, Bóg wykona to dla was, burząc rady i wszelką wysokość wznoszącą się przeciwko znajomości Bożej i podbijając wszelką myśl pod posłuszeństwo Chrystusowe. 2 Koryntian 10:5. A wtedy będziecie sprawowali z bojaźnią i drżeniem zbawienie swoje, albowiem Bóg jest, który sprawuje w was chcenie i skuteczne wykonanie według upodobania swego. Filipian 2, 12-13. Co prawda wielu odczuwa pociąg do piękności charakteru Jezusa i wspaniałości nieba, a jednak wzdraga się przed warunkami, pod którymi jedynie można je osiągnąć. Zrezygnowanie z naszej woli i poddanie jej pod wolę Bożą udziela pokoju i ukojenia na całą wieczność. Mamy nosić jarzmo Chrystusa, abyśmy całkowicie zostali z Nim złączeni. On mówi: weźcie na siebie moje jarzmo, bądźcie posłuszni moim wymaganiom. Jednak te wymagania mogą być w bezpośredniej opozycji do woli i zamiarów człowieka. Co wtedy mamy począć? Słuchajcie, co mówi Bóg. Jeśli kto chce pójść za mną, niech się zaprze samego siebie i weźmie krzyż swój i niech idzie za mną. Mateusza 16, 24. Jarzmo i krzyż są tymi samymi symbolami obrazującymi jedną i tę samą rzecz. To jest poddanie swojej woli Bogu. Noszenie jarzma łączy ograniczonego człowieka z umiłowanym Synem Bożym. Natomiast noszenie krzyża wyrywa z duszy własne ja, stawiając człowieka tam, gdzie może nauczyć się noszenia brzemienia Chrystusa.
Nie możemy naśladować Jezusa, nie nosząc Jego jarzma i nie dźwigając Jego krzyża podczas kroczenia za Nim. Jeśli nasza wola nie jest zgodna z boskimi wymaganiami, powinniśmy odrzucić nasze skłonności i nasze ulubione pragnienia i pójść śladami Jezusa. Nieraz ludzie dopasowują swoje jarzmo do swojego karku, gdyż wydaje im się, że przez to będzie ono lżejsze i przyjemniejsze do noszenia. Jednak wkrótce okazuje się, że ono okropnie uwiera. Jezus, widząc to, mówi: weźcie na siebie moje jarzmo. Wasze jarzmo, które nałożyliście sobie na wasz kark, w ogóle się nie nadaje. Dlatego weźcie moje jarzmo i uczcie się ode mnie tego, co dla was jest istotne, a znajdziecie ukojenie dla waszych dusz. Albowiem jarzmo moje jest miłe, a brzemię lekkie. Pan nigdy nie ocenia błędnie swego dziedzictwa. On mierzy ludzi, z którymi współpracuje. Jeśli poddadzą się pod Jego jarzmo, jeśli przestaną się szamotać z rzeczami, które są niekorzystne zarówno dla nich, jak i dla dzieła Bożego, wtedy znajdą pokój i odpocznienie. Gdy dostrzegą swe słabości i wady, wtedy cieszyć się będą z wypełniania woli Bożej. Wówczas też poddadzą się pod jarzmo Chrystusa. Wtedy Pan Bóg może w nich pracować według swojej woli i ku swemu upodobaniu, mimo że często będzie to całkowicie sprzeczne z planami ludzkiego umysłu. Gdy spłynie na nas niebiańskie namaszczenie, wówczas nauczymy się lekcji łagodności i skromności, które nieustannie będą wnosić do naszych dusz odpocznienie i pokój. Jeżeli poddajemy naszą wolę Chrystusowi, nasze myśli i uczucia zostaną przyjęte przez Chrystusa.
Czysta religia jest powiązana z wolą. Wola jest siłą rządzącą w naturze człowieka, podporządkowującą sobie wszystkie inne zdolności. Wola nie jest zamiłowaniem ani skłonnością, lecz decydującym czynnikiem, który działa w ludziach ku posłuszeństwu lub nieposłuszeństwu wobec Boga. Jesteś młodym, inteligentnym człowiekiem. Pragniesz uczynić swoje życie takim, aby w końcu przygotować się do nieba. Często zniechęcasz się odkryciem swojej własnej moralnej słabości, zniewalającymi cię wątpliwościami oraz panującymi nad tobą przyzwyczajami i nawykami twojego starego, grzesznego życia. Odkrywasz, że twoja uczuciowa natura nie jest wierna ani tobie, ani twoim najlepszym postanowieniom, jak i najświętszym zobowiązaniom. Wszystko wydaje się tobie nierealne. Twoja własna niestałość prowadzi cię do powątpiewania w szczerość tych, którzy chcą tobie pomóc. Im więcej walczysz z wątpliwościami, tym bardziej jawi ci się to wszystko jako nierealne i wydaje ci się, że tracisz grunt pod nogami. Twoje obietnice są jak liny z piasku i w tym nierealnym świetle przyglądasz się słowom i uczynkom tych, którym masz zaufać. Będziesz w nieustannym niebezpieczeństwie, jeżeli nie poznasz prawdziwej siły woli. Możesz wierzyć i obiecywać wszystko, jednak twoje obietnice i twoja wiara tak długo będą bezwartościowe, dopóki nie zaangażujesz woli po stronie wiary i działania. Jeżeli toczysz walkę, bój przy współudziale całej mocy twojej woli, wtedy zwyciężysz. Nie możesz ufać twoim uczuciom, wrażeniom i emocjom, bowiem na nich nie można polegać, zwłaszcza przy twoich wypaczonych pojęciach. Świadomość twoich złamanych obietnic i zobowiązań osłabia twoje zaufanie do siebie i wiarę innych do ciebie. Jednak nie powinieneś rozpaczać.
Musisz zdecydowanie wierzyć, chociaż wszystko jawi ci się jako nieprawdziwe i nierealne. Nie muszę ci mówić, że sam z siebie doprowadziłeś do tak godnego pożałowania stanu. Musisz z powrotem odzyskać zaufanie do Boga i swoich braci. Musisz poddać swoją wolę woli Jezusa Chrystusa. A gdy tak uczynisz, Pan Bóg bezzwłocznie weźmie ciebie w swoje posiadanie i w twoim imieniu będzie działał ku tobie, ku swojej przyjemności. Cała twoja natura zostanie podporządkowana kontroli Ducha Chrystusa, a nawet twoje myśli będą mu poddane. Nie możesz panować nad swoimi odruchami i emocjami tak, jakbyś tego sobie życzył. Ale możesz panować nad swoją wolą, przez co możesz dokonać całkowitej zmiany w swoim życiu. Przez poddanie swojej woli Chrystusowi życie twoje skryje się z Chrystusem w Bogu i połączy się z mocą, która jest ponad wszelkimi zwierzchnościami i potęgami. Wtedy otrzymasz od Boga moc, która zwiąże ciebie z Jego mocą, a nowe życie, życie pełne wiary, stanie się twoim udziałem. Jednak twoja wola musi współdziałać z wolą Bożą, a nie z wolą przyjaciół, którzy są narzędziem szatana, stale pracującego nad usidleniem i zniszczeniem ciebie. Czy nie zwlekając chcesz wejść w prawdziwy związek z Bogiem? Czy nie lepiej powiedzieć, chcę od zaraz moją wolę poddać pod wolę Chrystusa i od tego momentu stanąć całkowicie po stronie Pana? Zignoruj zwyczaje i silne wymagania apetytu i skłonności. Nie dawaj szatanowi okazji do powiedzenia. Jesteś nędznym obłudnikiem. Zamknij wreszcie Zamknij wejście, przez które szatan ciebie kusi i oskarża. Powiedz: jestem wierzącym człowiekiem i wierzę, że Pan Bóg jest moim pomocnikiem, a odkryję, że osiągnąłeś zwycięstwo w Bogu. Kiedy wola jest zdecydowanie po stronie Pana, każde uczucie zostanie poddane pod panowanie woli Jezusa. Wtedy odkryjesz, że nogi twoje stoją na twardej skale. Niekiedy będziesz musiał na to poświęcić każdą cząstkę siły twojej woli, jaką posiadasz, lecz Pan Bóg działa na twoją korzyść i w tym procesie kształtowania staniesz się naczyniem ku uczciwości. Rozmawiaj o wierze. Zawsze stawaj po stronie Boga. Nie stawiaj nogi twojej na gruncie zła, a Pan będzie twoim pomocnikiem. On uczyni dla ciebie to, czego sam dla siebie nie możesz dokonać. Rezultatem tego będzie, że staniesz się jako cedr libański. Twoje życie stanie się szlachetne, a twoje czyny będą dokonywane w Bogu. W tobie będzie moc, gorliwość i prostota, które uczynią z ciebie wypolerowane narzędzie w ręku Boga. Musisz codziennie pić ze źródła prawdy, żebyś zrozumiał tajemnicę przyjemności i radości w Panu. Także musisz pamiętać, że wola jest sprężyną wszystkich twoich poczynań. Wola, która jest bardzo istotnym czynnikiem w charakterze człowieka, została podczas upadku Adama oddana w niewolę szatana i od tego czasu on działa w człowieku według swojej woli i upodobaniu oraz ku całkowitej ruinie i nieszczęściu człowieka. Jednak bezgraniczne poświęcenie Boga, który dał nam Jezusa, umiłowanego Syna, jako ofiarę za grzech, upoważniło go do wypowiedzenia następujących słów bez uszczerbku dla jakiejkolwiek zasady jego rządów. Oddaj mi się, poddaj swoją wolę pod moją wolę, odbiorę ją spod panowania diabła i wezmę w swoje władanie. Wtedy ja będę mógł pracować w tobie wedle mojej woli i mego upodobania.
Kiedy Pan Bóg daje Tobie usposobienie Jezusa, wola Twoja staje się taką, jak Jego wola, a charakter Twój zostaje przemieniony na podobieństwo charakteru Jezusa. Czy Twoim celem jest czynienie woli Bożej? Pragniesz przestrzegać słów Pisma Świętego, które mówi: jeśli kto chce pójść za mną, niech się zaprze samego siebie i weźmie krzyż swój i niech idzie za mną. Mateusza 16:24. Prawdziwe naśladowanie Jezusa to zdecydowane porzucenie chęci zaspokajania swoich zachcianek i zdecydowane posłuszeństwo wobec Boga. To nie Twoje uczucia i emocje czynią Ciebie dzieckiem Bożym, lecz pełnienie woli Bożej.